Co tu się robi?
Tu mapie się kurwa burgera układa!
Kończyłem zadania, kurde.
Dwóch!
O kurwa,
Pewnie się całowali.
Zaswatajmy Gipa z Dykanem.
Nie.
Co ty mówisz? Nie, a ty kurwa.
Kurwa, miałem pierdoloną
Czemu się cię to uraziło? Strzela do mnie. O nie! Nie skacz tu!
Skoczyłem!
Nie ma czegoś takiego, że dupa nie ma
No.
No, czego nie ma?
Nawilżania, bo wtedy byś miał mokre gacie co chwilę i przez to jest czerstwa i dlatego ten.
Jaka czerstwa? Masz czerstwą dupę?
A ty nie?
Przecież dupa jest normalnie, fajniusia taka.
No właśnie.
Kurwa mać.
Wow.
Kupujemy to. Spermę zjadam i spadam, co?
Jest wszedł. Site.
No!
Rampa, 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 słyszałeś?
Chyba byłem ja.
A, dobra.
Aha.
No nie, jednak była rampa.
Jednak była. Ale
Nienawidzę was!
Mieszko impostor.
Dum, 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 dum.
Ty no dupa mnie swędzi.
O, mnie dzisiaj też, ale się wysrałem i pomogło, Adasiu.
Nie, a mnie poślad swędzi, tak nagle z dupy.
Z dupy!
Dodałeś.
Nice! Kurwa, Mieszko!
MKS?
Mieszko, chodź tu!
No nie, co ty robisz?
Jest. Bombsite. O kurwa.
Fra...
Gracie w deathmatch czy nie? Bo nie wiem, czy zacząć. Bo Szybko, zanim będzie cycuś.
A, no mogę.
Ale im chyba chodziło o deathmatch w Rainbow, a nie w CS-ie.
No.
No.
A, i odpaliłem CS-a.
Odpaliłeś.
Ale debil.
Kurwa, głośniej tymi kluczami napierdalaj.
Czasami niektórym rzeczom trzeba dać się rozejść, co nie? Na przykład rodzicom.
Rodzicom.
<laughs> Właśnie, jak z tą babą Adasiu?
Ty co? Co ty? Adaś?
Co? O mój nie jest! Oj, o! Nie jest giem!
Ale ona też jest grubsza, czy taka normalna?
Też trochę większa, ale normalna.
No skórka nie chce zejść.
Idź do lekarza.
Chłopaki. O, zeszło.
O. Nie.
Najśmieszniejsze gówno.
Dobrze, na kurwy ich. Klasa. Klasa, klasa.
Ja pierdolę, chuj mi stanął. Co?
Co?
O mój Boże.
Gdzieś?
Łukasz lat 9.
Łukasz lat 9?
Oj Boże.
Patryczek 2115?
No słuchajcie, ja to mogę
Ej, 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 ej.
Moje ulubione to był tego. Z diamentu zrobiony Inferno.
Mam to głowę. Mi się najbardziej podobało? Patrz, jebana, kurwo jebana pierdolona, no. Kurwa mać.
Kobietę chciałeś.
Już nie chcę.
I chłopak też się znajdzie.
Ale co?
I alternatywka też, proszę pana. I ma być chora psychicznie. Jak kurwa z psychiatryka.
Ja słyszałem kiedyś, że marihuana właśnie dziury w pamięci, ale nie wiem, czy to prawda.
A ja słyszeliście, że marihuana powoduje dziury w pamięci?
Nie.
Nie, pamiętałbym o tym. Michu pocałuj Adama, Michu pocałuj Adama, Michu pocałuj Adama, Michu pocałuj Adama.
Samobójstwo to jest dobre wyjście, tylko trzeba na to poczekać, aż żeby, nie wiem, żeby rodzice najpierw zmarli, żeby nie było im smutno i dopiero wtedy ty możesz się pożegnać ze światem.
Ty to już mogę.
Tylko na czerwone! Tylko w Biedronce 50% taniej, 99.
Oj. Spytam się taty, czy w ogóle jadę.
A gdzie idziesz?
Ty czy spytaj?
Na kurwy?
To mamy. No.
A!
Ty to jak Żurek będzie drał mordę, to ja mogę... Drał? Dobrze powiedziałem? Drał? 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 Jak się mówi?
Daru.
Daru. Drał.
A, bo ty chciałeś to robić, okej.
No, z tureta kurwa dobić, bo inaczej to się nie da nic robić.
Aha, co ty powiedziałeś dla grubasa? Nie, ja muszę usunąć playlistę jakąś ze Spotify. Usuń, usuń, usunąłem. O, ale mnie zabolało to.
Pewnie jakieś chińskie.
Nie, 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 nie.
Muzykę do anala.
Co jest?
Wafelki z truskawkami.
Ty jesteś moją truskawką.
Wsadzę ci trzy w dupę, jak jeszcze raz tak powiem.
Pamiętajcie, brud sam odpada po 8 cm.
Ty to mi zaraz siurek odpadnie.
Nie no, za mały jest.
Nie no, jeszcze 6.
Hubert jest dokładnym przeciwieństwem mnie.
W sensie...
Hetero?
Jakbym... Rasiu, kurwa jebana.
Możesz przestać wychodzić?
Mama do gipa.
O tak, co ty mówisz? Kurwa, wyobraź...
Co wy powiedzieliście?
W ogóle nie jestem w stanie uwierzyć, że są nadal razem po tym całym gównie.
Twoje pośladki?
No. Trochę to jest kurwa.
Zajebałem mu dużo obrażenia jeszcze kurwa z tego. Mieczykiem, ale spierdolił mi kurwa tym. Ui, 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 na. Onichan, i mi. Kurwa jebana. I jest poik.
Zapija smutki.
Filip.
Co?
Filip, robisz coś?
Tak.
Aha.
A co chcesz?
No, pierdol się.
Nawet Dykan nie poszedł pod tanka treszem.
Nie no, przepraszam, nie klikajcie tego, poniosło mnie. Bo nie, poniosło mnie, klikajcie.
Nie.
Wszyscy. Przepraszam.
No co, Kizo, kurwa, chodź. Nie, dobra, dobra!
Ja pierdolę.
Każdy dochodzi w tej grze.
Komik na bombie. On ma wylew, on ma wylew.
Kurwa, nie mogę trafić żadnego kurwa.
Dobra,
Ja, ktoś mi kulę wyłączył.
No dawaj, dawaj, dawaj. Tak,
Kręciłem się.
Nie masz już spermy.
To co najmniej dwie. Chyba trzy, bo jeszcze żurek.
Co on pisze?
Ja bezbłędnie zdałem prawo jazdy.
Za pierwszym?
Jebany.
Nie, za trzecim.
Żureka, za którym ty zdałeś?
Dziewiątym.
Psie pierdolony. Bo co, sznycel przyszedł i od razu uciekasz. Czy jak się nazywa ten, co psy łapie?
Sznycel!
O chuj. A nie, to Dykan.
O! O nie, to Dykan.
Ledwo przeżywasz.
Jak się stoi jaska, to się mama od razu, kurwa. Już w lesie. No!
10?
Ej, Kasia, lubisz Cheetosy?
Kurwa, czasami umiesz normalnie zagrać, a czasami grasz jak nie wiem.
Kurwa chłopie, ja 2 tygodnie Lola kurwa pobrałem.
Kurwa, chyba słownik 2 tygodnie czytałeś.
No i... No,
W Biedronce jest mięso do kebaba pokrojone.
Ja pierdolę, kurwa!
No
To słyszałem.
Ale ono kosztuje tyle co kebab.
Spokojnie, to nie musisz tego jeść, przecież jest.
Mas.
Dajcie pograć jeszcze w Rainbowa trochę.
Zrobiłem ten cały O Jezu, kurwa, dobra.
Co?
Pogadamy jak wrócę.
No.
Jak się to robaki w dupie nazywają? Owsiki, o.
Plemniki.
Najgorzej w obcasach jest, jak zapomnisz, że obcasy nosisz i sobie na pięcie usiądziesz.
Jezu, for real.
I się drapiesz po jajkach od drugiej strony.
Zrobiła.
Ani razu nie użyłem w dobry sposób Floresa, go kupiłem. Dzisiaj będzie ten dzień. Tak.
Wierzę w cyby.
Dzięki, misiek.
Ej, Miłoszek, to prawda, że jak zapomnisz numeru do Burger Kinga, to wystarczy, że wejdziesz na wagę?
Co ja? No.
Z datą wczorajszego dnia.
Kurwa no.
Kroplą deszczu namaluję cię, a potem długo sam.
Sam to nie uwierzę.
Main B. Tam jest bomba.
Kroplą deszczu spłynie twoja twarz.
W tej kropli będę ja!